Witajcie, z tej strony Małgosia.
I Iwona?
Cieszymy się, że znowu możemy z Wami porozmawiać, tym bardziej, że dziś będziemy poruszać bardzo ważny temat. Temat będzie dotyczył akceptacji. Autorką tekstu na Manufakturze Motywacji, jeżeli chodzi o ten temat, jest Magda. Bardzo fajny tekst, bardzo fajnie napisany. Zapraszamy Was serdecznie do odsłuchania go tutaj na naszym YouTubie. Link będziecie mieć w opisie. Natomiast wracamy do akceptacji jako tematu dzisiejszego podcastu naszego, który jest bardzo istotny i dotyczy każdego z nas. Codziennie mierzymy się z różnymi sytuacjami w naszym życiu, które wymagają właśnie od nas tej akceptacji, ale ta akceptacja również też dotyczy nas samych, naszych słabości, wad czy zmian, z którymi musimy się mierzyć. I akceptacja jest kluczowa w życiu każdego z nas. Świat, w którym my żyjemy, zmienia się. Sytuacje, które nas spotykają, to też ciągły proces. My sami też cały czas poprzez to, czego doświadczamy, zmieniamy się i tak jak Magda słusznie zauważyła w tekście, że te zmiany wpływają na nas znacznie i że ja z dzisiaj to nie jestem ta sama osoba, co byłam pół roku temu. Zmieniłam się i akceptuję to, gdyż te zmiany powodują właśnie, że dzięki nim wzrastam i akceptuję to, co się dzieje ze mną i dookoła mnie. Akceptacja jest bardzo ważna i jest kluczowym czynnikiem w naszym życiu, bo dzięki właśnie niej jesteśmy w stanie akceptować te wszystkie rzeczy, które się dzieją wokół nas oraz zmiany w nas samych.
Zgadzam się. Akceptacja to nie przejaw zniechęcenia i poddania się, ale stanięcie przed sobą w prawdzie. Tak jak Magda powiedziała, przez całe życie się uczymy, nabieramy doświadczenia, poznajemy siebie, to jacy i kim jesteśmy. Myślę, że podstawą do zaakceptowania siebie jest przyjrzenie się sobie z miłością, bez nadmiernego krytycyzmu, ale też bez zakłamywania rzeczywistości. Zobaczenie siebie w prawdziwym świetle, a nie poprzez wyobrażenia o sobie samym. Magda napisała bardzo mądrą rzecz, że jesteśmy cały czas w drodze, że to, kim była w przeszłości, to inna osoba niż ta obecnie. Nasze życie to droga, nieustannie doświadczamy różnych sytuacji, spotykamy się z różnymi ludźmi, nabieramy doświadczenia. Poznajemy siebie coraz lepiej. Nasze życie się zmienia, bo my się zmieniamy. To, co kiedyś było dla nas ważne, dziś już wcale nie musi takie być i odwrotnie. Coś, co kiedyś nie miało dla nas znaczenia, dziś może stać się bardzo istotne. Tak jak Gosia słusznie zauważyła, świat wokół nas też się zmienia i ciągle na nowo musimy się uczyć funkcjonowania w nim.
Dokładnie właśnie jest tak, jak mówisz, akceptacja w ogóle powoduje, że żyje nam się łatwiej. Jasne, w życiu spotykają nas różne trudne sytuacje, z którymi ciężko nam się pogodzić, zwłaszcza w momencie utraty kogoś bliskiego. Jednak akceptacja potrzebuje też czasu i też właśnie jest procesem. Później przychodzi zrozumienie i akceptacja tego, co jest tu i teraz. Tak samo my cały czas jesteśmy w podróży zwanej życiem. Popełniamy błędy i właśnie akceptujmy swoje błędy, potknięcia. To nas uczy, to nas zmienia. Wyciągajmy wnioski, uczmy się. Dzięki temu właśnie wzrastamy, zmieniamy się. Dajmy sobie tą właśnie akceptację na te nasze pomyłki. I tak jak Magda napisała w tekście, że żyjąc jesteś cały czas w drodze i się uczysz. I jest to zdecydowanie prawdą.
Bardzo słusznie zauważyłaś, że akceptacja to proces, że czasami, aby coś zaakceptować, potrzebujemy czasu. Nie zawsze jest to łatwe, zwłaszcza w nagłych, niespodziewanych dla nas sytuacjach. Pamiętajmy, że mamy prawo do różnych emocji, że wszystkie są zupełnie naturalne. Przychodzi jednak taki moment, że akceptacja obecnego stanu rzeczy jest kluczowa, by móc iść dalej. To, co powiedziałam wcześniej, akceptacja to nie poddanie się, ale stanięcie w prawdzie. Kolejną ważną kwestią, o której powiedziałaś, to fakt, by błędy, które popełniliśmy, nie powodowały w nas niechęci do samych siebie, ale stanowiły lekcję, z której wyciągamy wnioski, bo każdy z nas popełnia błędy. Nie jesteśmy doskonali, ale nie zatrzymujmy się na tym, co zrobiliśmy źle, tylko wyciągajmy wnioski i idźmy do przodu. Oczywiście, jeśli kogoś skrzywdziliśmy, o ile to możliwe, naprawmy to, bo zło można naprawić tylko dobrem. Pamiętajmy też, że to, co się już wydarzyło, należy do przeszłości. Czy tego chcemy, czy nie. Popełnione błędy za to mogą nas wiele nauczyć. Oczywiście nie zachęcam do tego, by celowo je popełniać, ale by zaakceptować fakt, że nie jesteśmy doskonali. Każdy dzień daje szansę, by zacząć od nowa oraz daje nadzieję na zmianę. Pamiętajmy o tym.
Bardzo fajnie powiedziałaś właśnie, że zło można dobrem naprawiać. Bardzo istotne i ważne zdanie i warte zapamiętania i nawet zapisania sobie. Ale chciałabym poruszyć jeszcze temat akceptacji w odniesieniu do siebie i swojego wyglądu zewnętrznego. Być może jest to nieistotne tak dla każdego z nas, ale jednak większość ludzi potrzebuje w tym zakresie akceptacji i każdy z nas ma jakieś tam swoje kompleksy. Nikt z nas nie jest doskonały. Często mamy ogromny problem z akceptacją siebie, zwłaszcza jeżeli chodzi o panie, prawda?
Prawda, chociaż moim zdaniem mężczyźni też w tej kwestii mają masę kompleksów. Przynajmniej ja znam bardzo dużo takich mężczyzn w swoim otoczeniu.
Okej. No ale generalnie panie, bo jestem za gruba, za chuda, za niska, za wysoka, za brzydkie włosy, za, nie wiem, brzydkie paznokcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać, wymieniać. A może po prostu zacznijmy akceptować siebie takimi, jakim jesteśmy. Nikt z nas nie urodził się idealny i przez to właśnie wszyscy jesteśmy piękni i wyjątkowi. Akceptacja powoduje, że stajemy się pewniejsi siebie, idziemy do przodu bez obaw. Mamy, tak jak Magda napisała w tekście, większą śmiałość do realizowania swoich marzeń. To, że akceptujemy samych siebie, sprawia, że nie jesteśmy sfrustrowani. Idziemy przez życie pozytywnie, więc ludzie do nas lgną, co powoduje szczęście u nas oczywiście. Akceptacja, jak widać po raz kolejny, jest kluczowym czynnikiem w naszym życiu.
Akceptacja siebie i tego, jak ja wyglądam, jak się ze sobą czuję, nie zawsze jest łatwa. Moja droga do akceptacji siebie też była długa. Nadal zdarzają mi się gorsze dni, ale codziennie uczę się tego, by patrzeć na siebie z miłością. Nie przez pryzmat tego, co chciałabym zmienić, ale tego, co mam. To, że jesteśmy różni, że wyglądamy inaczej, powoduje, że jesteśmy wyjątkowi, a nie, że jesteśmy czyimś klonem. Jeśli coś nam mocno przeszkadza i możemy to zmienić, zróbmy to. Ale jeśli są rzeczy, na które nie mamy wpływu, uczmy się akceptacji. Pamiętajmy też o tym, że nie każdemu musimy się podobać, że nie każdy musi nas lubić. To jest zupełnie normalne. Nie uzależniajmy od ocen innych własnej samooceny. Pamiętajmy też o tym, że człowiek, który akceptuje siebie, człowiek, który jest przepełniony miłością, roztacza wokół siebie piękno.
I to jest kolejne zdanie, które mi się bardzo podoba, które jest bardzo istotne i które też jest warte zapamiętania i zapisania, żeby nie uzależniać swojej samooceny od właśnie opinii innych. Dlatego, że słuchajcie, my zawsze jesteśmy oceniani i generalnie nigdy nie będzie tak, że będziemy wszystkim pasowali. Ale nie patrzmy na to, patrzmy na siebie, patrzmy na swoją osobę przez właśnie pryzmat miłości, tej tolerancji i tej akceptacji, a będziemy naprawdę szczęśliwi. Kolejną sprawą, bardzo ważną, którą Magda zawarła w tekście, jest to, że akceptując siebie, akceptujesz innych, masz większą dozę tolerancji na błędy innych. I dzięki temu właśnie też możesz uniknąć wielu niepotrzebnych sytuacji, które powodują jakieś tam spięcia. Także to też jest dość istotny aspekt właśnie w odniesieniu do tej akceptacji.
Dokładnie tak. Nie jesteśmy doskonali i popełniamy błędy. Więc zaakceptujmy to, że pod tym względem akurat jesteśmy bardzo podobni do siebie. Nie skreślajmy nikogo tylko dlatego, że popełnił jakiś błąd. Każdy zasługuje na szansę.
Iwona, powiedz mi, czy ty jesteś osobą taką, która może powiedzieć o sobie, że się akceptuje w 100%?
W 100% nie, natomiast dziś na pewno bardziej akceptuję siebie niż jeszcze jakieś 10-15 lat temu. Myślę, że duży wpływ na to, że w ogóle miałam jakiekolwiek kompleksy, do tej pory niektóre mam, jest to, że inni zwracali uwagę na pewne braki, które według nich miałam, o których nawet ja sama nie zdawałam sobie sprawy. I przeszłam bardzo długą drogę do tego, żeby zaakceptować siebie, to jaka jestem, to kim jestem i żeby patrzeć na siebie z miłością.
Pięknie to powiedziałaś i to też jest dość istotne, że akceptacja to jest to, co powiedziałyśmy na samym początku, proces, ona wymaga czasu, ale też dojrzałości, dojrzałości takiej mentalnej człowieka, bo z perspektywy młodej osoby pewne rzeczy po prostu wydają się nam strasznie istotne, a w momencie, kiedy już dojrzewamy, mamy pewne doświadczenia związane z innymi ludźmi, z ich podejściem do różnych problemów i różnym punktem widzenia, wtedy sami też łapiemy dystans do pewnych rzeczy i właśnie zaczynamy akceptować te, jak powiedziałaś w cudzysłowie, braki, bo to nie są braki. To, że ktoś uważa, że coś mi brakuje, no to jakby ma do tego prawo, natomiast to jest jego opinia, niekoniecznie moja i niekoniecznie trzeba się zawsze z tym zgadzać. Na dziś, kochani, to już tyle. Dziękujemy za to, że byliście z nami. Zapraszamy do wzięcia udziału w dyskusji na temat akceptacji tutaj na kanale YouTube i oczywiście na naszym Facebooku. Pamiętajmy, by akceptować przede wszystkim samych siebie, swoje słabości, potknięcia i wady, aby akceptować zmiany, jakie zachodzą w naszym życiu. Nie zawsze łatwe, ale siłą rzeczy będziemy musieli to zrobić prędzej czy później. Akceptujmy też pomyłki innych, bo każdy z nas ma prawo do popełniania tych błędów. Ważne jest, by wyciągać wnioski z tych błędów, lekcje dla siebie i właśnie rozwijać się dzięki temu. Mnie jako człowiekowi każde doświadczenie jest potrzebne i akceptujmy to wszystko, a będzie nam się żyło po prostu zdecydowanie łatwiej.
Patrzmy na siebie i innych przez pryzmat akceptacji i szacunku, a nie popełnianych błędów. Na dziś to tyle. Zapraszamy Was na kolejny podcast, w którym będziemy mówić o wybaczaniu.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.